Sami Egipcjanie mówią, że El Gouna to nie jest Egipt.
Zostawcie lajka i komentarz.
Cześć, witajcie w El Gounie, prywatnym mieście w Egipcie, położonym 25 km od Hurghady, do której łatwo możecie dolecieć z Polski. Ja mam na imię Marta i pokażę Wam, jak żyje się w tym wyjątkowym miasteczku, które, jak się, mam nadzieję, przekonacie, wcale Egiptu nie przypomina. Podkreślę jeszcze raz, miasto jest prywatne i ma swoją prywatną ochronę, także bramę wjazdową. Widzicie, jaka kolejka ustawia się tutaj do wjazdu do miasta. Naprawdę możecie się tutaj czuć bardzo bezpiecznie. Jesteśmy w downtown, centralnej części El Gouny, bardzo kameralnej, ale pełnej barów, restauracji, kawiarenek. To tutaj się spotykacie i rozpoczynacie przyjemnie wieczór. Mimo że jesteście na wakacjach, to chcecie pozostać w kontakcie ze światem, więc przyda Wam się na pewno karta z internetem, którą możecie łatwo tutaj kupić. Nie zapomnijcie wziąć ze sobą paszportu do salonu. Za kilkanaście nawet złotych możecie kupić pakiet, który pozwoli Wam łatwo nawiązać łączność ze światem przez cały tydzień, także z nami, za pomocą grupy na WhatsAppie. Najpopularniejszym środkiem transportu w El Gounie są tuk-tuki, czyli motorowe riksze, które znacie być może z Azji. To rzecz bardzo popularna i powszechnie dostępna w El Gounie. Znajdziecie je z łatwością na ulicy, a kosztują 15-25 egipskich funtów, czyli około 3-4 zł. Kolejnym miejscem oprócz downtown, które musicie odwiedzić, jest marina, a właściwie trzy mariny, gdzie znajdziecie także mnóstwo knajpek, restauracji, także parę klubów, więc można się tutaj pobawić, oczywiście sklepów. No i to wszystko otoczone wianuszkiem bardzo drogich jachtów. Jest ich tutaj ponad 600, szacuje się, że warte są ponad miliard dolarów. W takim oto otoczeniu możecie wypić sobie przyjemnie kawkę. Kite kite'em, ale czasami warto też pomyśleć o łódce, bowiem jednym z najpiękniejszych doświadczeń dla każdego kitesurfera jest kite safari. Razem z moimi kolegami z Surf Travel przygotowujemy dla Was takie wyjazdy. Mamy ich kilka w roku i naprawdę jest to jedno z fajniejszych przeżyć, bo Morze Czerwone w Egipcie jest jak Malediwy. Jak to w każdej wiosce bywa, najważniejszym punktem jest sklep, a więc w tym wypadku Bestway, gdzie znajdziecie produkty zarówno lokalne, jak i importowane. Za chwilę pokażemy Wam kilka przykładowych cen. Mamy tutaj produkty, tak jak mówiłam, i lokalne, i importowane. Za na przykład 1,5 funta macie Borio, a za 4 funty Oreo. Rozejrzyjcie się dobrze na półkach, bo zamiast importowanych produktów możecie znaleźć lokalne nawet 3 razy taniej. 40 egipskich funtów za importowaną czekoladkę i 12 za lokalną. Woda, która w tym kraju jest mniej więcej tak samo cenna jak benzyna, jest tak samo jak benzyna tania. Ta butelka akurat kosztuje złotówkę. Polecam Wam spróbować lokalną kawę, co prawda parzy się ją niby po turecku, tak by to nazywamy, z domieszką kardamonu. Smakuje naprawdę pysznie. Lokalne pieczywo wygląda tak i jest bardzo tanie. To, które znacie z polskich domów, ciężkie, solidne i smaczne, jest naprawdę bardzo drogie. Ten bochenek kosztuje 70 egipskich funtów, czyli około 15 zł.
Udało nam się znaleźć polskie muszle nad Morzem Czerwonym, czyli makaron, który kosztuje około 3,50. Za 6 zł macie wersję fit, czyli razową. Poza jedzeniem kupicie tutaj także całe mnóstwo produktów chemicznych, więc jeżeli zapomnicie czegoś z domu, jakichkolwiek kosmetyków, to na pewno je tutaj znajdziecie. Jak to mówią, nie ma takiej rzeczy, której w Bestwayu nie znajdziesz. Są tu nawet zabawki dla miłośników majsterkowania. Nie wiecie, jak sprawdzić cenę? No właśnie tak. Nie zdziwcie się, jeżeli zapłacicie za coś 5 egipskich funtów, to zazwyczaj nie dostaniecie jednego funta, a reszty tylko na przykład czekolady. Szakran. Kiedy przyjeżdżacie do Egiptu, bardzo często boicie się próbować świeżych warzyw i owoców. Tymczasem są naprawdę pyszne i warto skosztować, zwłaszcza tych z lokalnego warzywniaka. Sami Egipcjanie mówią, że El Gouna to nie jest Egipt. To można powiedzieć enklawa bardzo prestiżowa, gdzie zobaczycie bardzo dużo pięknych willi. Nie ma tu strzępiących się do nieba budynków, które straszą. Tutaj jest naprawdę śliczna nubijska zabudowa, mnóstwo willi z basenami, a to wszystko wkomponowane w pola golfowe. Jest naprawdę pięknie i bardzo czysto. Mieszkanie w typowo europejskim stylu, powiedziałabym w warszawskiej cenie, z małymi arabskimi wstawkami jak lampy, które dodają mu uroku. No i właśnie tak mieszkamy. Ten napis w wolnym tłumaczeniu oznacza, co ma być, to będzie. I myślę, że wielu Arabów właśnie tak podchodzi do życia. Poranny rytuał, czyli oczywiście kawa. Ja bardzo lubię tą po turecku z kardamonem. Jest naprawdę bardzo smaczna. Nie potrzebuję cukru. Pycha. Standardowe produkty, może poza tahiną, która jest reprezentantką lokalnego żywienia. Serki, dużo wody oczywiście, najlepiej słodzonej, jajeczka. Sporo rzeczy trzymamy w lodówce, bo atakują nas tu mrówki. Śniadanko gotowe. Jeden z głównych powodów, dla których najbardziej lubię El Gounę, to fakt, że jest to bardzo sportowe miasto i poza samym kajtem macie tutaj tor do motocrossu, pola golfowe, korty do squasha, do tenisa, możecie przechadzać się po górach. No i bez względu na to, czy wieje, czy nie wieje, możecie każdy dzień spędzić na desce, bo mamy Sliders, polski wake park w El Gounie. Jesteśmy w bibliotece, jest to filia Biblioteki Aleksandryjskiej, która kiedyś służyła jako kawiarenka internetowa. I ci, którzy chcieli popracować właśnie z wykorzystaniem szybkiego internetu w ciszy i spokoju, przychodzili właśnie tutaj. Ponieważ kawiarenki internetowe odeszły do lamusa, także El Gouna doczekała się swojego workspace'u. Dokładnie mówiąc, nazywa się G-Space i to tutaj z wykorzystaniem szybkiego internetu i w bardzo, jak widzicie, komfortowych warunkach można zdalnie pracować.
Tak właśnie powstało to miasto. 30 lat temu na pustynię wjechały koparki i inne maszyny budowlane, tworząc, tak jak za moimi plecami, sztucznie laguny. Te z kolei utworzyły sieć kanałków i teraz El Gouna przypomina Wenecję. Nazywana jest zresztą Wenecją Afryki. Pokazałam Wam, jak żyję i mieszkam w El Gounie, ale najważniejszym elementem tej układanki jest kitesurfing i to on właśnie ściąga tutaj największą liczbę turystów. Jeżeli też chcecie spróbować kajta, zapraszamy. Informacje na temat El Gouny czy samego kitesurfingu możecie znaleźć na naszej stronie internetowej www.easy-surf.com/travel. Także do zobaczenia na wodzie, czekamy na Was.